Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, adwokat Stanisław Zapotoczny.
W dniu dzisiejszym poruszamy wątek Ukrainy, naszego wschodniego sąsiada i jaki wpływ ma tocząca się wojna z Federacją Rosyjską na finanse tego państwa.
Nie mówimy tego z powodu zazdrości, ale z powodu rozeznawania naszego interesu narodowego, bo celem polityki jest realizacja interesu narodowego, a rozeznanie interesu narodowego dokonuje się w duchu prawdy, rozumianej jako zgodność twierdzeń o faktach z rzeczywistością. Jeżeli fakty są takie, jak za chwilę usłyszymy, to nasze pytanie jest typu, dlaczego Polska ma finansować i dopłacać do biznesu, który innemu państwu po prostu się opłaca.
Rezerwy walutowe i złota państwa ukraińskiego są najwyższe w dziejach historii współczesnej Ukrainy, czyli od czasów rozpadu Związku Radzieckiego. I zgodnie z danymi, które przedstawia Narodowy Bank Ukraiński, wynoszą 41 miliardów dolarów. Są to pieniądze, które Ukraina dostała m.in. z Unii Europejskiej, z Banku Światowego, jak również ze Stanów Zjednoczonych. Swoje rezerwy Ukraina, co ciekawe, przechowuje poza granicami Ukrainy. I teraz tutaj można wstępnie też podać, jakie to są kwoty i skąd te pieniądze pochodzą. I tutaj na rachunki walutowe rządu w Narodowym Banku Ukraińskiego wpłynęło między innymi 4 miliardy 68 milionów dolarów, w tym miliard 657 jest to pomoc makrofinansowa z Unii Europejskiej. Miliard 496,3 miliona dolarów jest to kredyt preferencyjny gwarantowany przez rząd Japonii z mechanizmu Funduszu Powierniczego Banku Światowego. Miliard 300 w formie dotacji za pośrednictwem Funduszu Powierniczego Banku Światowego, z czego miliard 250 pochodziło ze Stanów Zjednoczonych, 227 milionów są to lokowania walutowych obligacji rządowych. Także widać, że Wojna niekoniecznie wpływa na zły stan finansów państwa. Można powiedzieć, że na cudzych pieniądzach można również zarabiać.
Zastanawiam się tylko, bo pośród tych danych nie widzę żadnych informacji dotyczących Polski, a przypominam sobie, iż jest nagranie wypowiedzi premiera Polski Morawieckiego, który mówi, że na sfinansowanie funkcjonowania państwa ukraińskiego, służb, różnych administracji i tak dalej przeznacza 9 miliardów euro. To w obliczu tych danych, które tutaj Piotr przeczytał, to jest dużo, dużo więcej, więc albo te pieniądze są na bieżąco konsumowane i nie leżą jako gwarancję jakiegoś takiego czy innego rządu, albo no, ktoś tutaj nie chce jak zwykle dostrzegać tych wielkich, w cudzysłowie, zasług dla utrzymania państwa ukraińskiego w trakcie toczonej przez nie wojny.
Tu też warto zwrócić uwagę na to, że według tych szacunkowych danych, jeżeli chodzi o rezerwy, w lipcu powiększyły się o 6,9% i są to po raz drugi z rzędu ustanowiły rekordowy poziom w historii niepodległej Ukrainy.
No, czyli widać, że ofensywa, która rzekomo gdzieś tam od wiosny się rozpoczęła i nie może się zakończyć, nie jest tak kosztowna, jakby mogło się wydawać i państwo ukraińskie może się bogacić na tej wojnie.
Warto też zwrócić w kontekście innych państw europejskich, chociażby na przykład Wielkiej Brytanii czy Niemiec, które te państwa, zadłużając się w trakcie konfliktów światowych, czy to I wojny światowej, czy II wojny światowej, no to na przykład Wielka Brytania uzyskiwała kredyty i pożyczki od Stanów Zjednoczonych i to, co już mówiliśmy nie tak dawno, Wielka Brytania dopiero niedawno zakończyła spłacać swoje wierzytelności Stanom Zjednoczonym z okresu I wojny światowej. I teraz warto zastanowić się, jeżeli strona ukraińska prowadzi wojnę, uzyskuje te wsparcie finansowe i materiałowe, no to tak naprawdę w pierwszej kolejności ona toczy, można powiedzieć, konflikt w obronie własnych interesów, niekoniecznie naszych, gdyż elity polityczne Ukrainy są też związane z liberalnymi elitami europejskimi, co widać, że Prowadzą politykę ponad naszymi głowami, chociażby w sprawach rolnictwa. I teraz zachodzi pytanie, dlaczego na przykład Ukraina nie powinna swoich długów, a również za tą pomoc materiałową w przyszłości po zakończonym konflikcie zacząć spłacać.
Wszak reżim warszawski wysłał praktycznie całe wyposażenie obecnego Wojska Polskiego w razie potrzeby. Tu rzeczywiście już nie będzie czym się bronić i jednocześnie zaciągnął potworne zobowiązania wobec Korei Południowej, wobec Stanów Zjednoczonych na zakupy właśnie militarne, nie mówię już o różnych innych zakupach, i my te długi na pewno będziemy spłacać. Jeżeli tak reżim warszawski postępuje, jeżeli zaciąga długi po to, żeby finansować nie naszą, w sensie takim, że Polska w tej wojnie formalnie nie uczestniczy, nie naszą wojnę na wschodzie, to jest to oczywiste, że po to, by zrealizować interes narodowy, powinna odzyskiwać te pieniądze z tych źródeł, które posiada Ukraina. W innym razie szkodzi naszemu interesowi narodowemu, czyli to jest po prostu szkodnictwo gospodarcze uprawiane przez obecny reżim warszawski.
Można by było, drodzy Państwo, to zrozumieć, gdyby po zakończonej wojnie państwo polskie, a w szczególności polskie firmy partycypowały w odbudowie tego kraju, czyli właśnie nasz kapitał by tam był inwestowany, chociażby stawiając nowe fabryki, ale nie fabryki Boscha czy LG koreańskiego, tylko po prostu polskie fabryki. Tego jednak raczej nie doświadczymy, gdyż tego naszego kapitału nie ma. Ewentualnie właśnie, tak jak nieraz podkreślaliśmy, mamy państwowe koncerny paliwowe, które mogłyby na przykład korzystać z zasobów naturalnych na Ukrainie, no ale państwo polskie niestety nic w tej materii nie robi, także nie widać, żebyśmy mogli w jakiś sposób odzyskiwać te środki, które transferowaliśmy na wschód.
Także reasumując, mamy do czynienia niewątpliwie z działalnością antypolską, bo jest to trwonienie majątku polskiego, narodowego, zadłużanie państwa polskiego i przyszłych pokoleń Polaków na przyszłość, także pogarszanie naszej sytuacji militarnej, bo zbroimy potencjalnego wroga. Ukraina nigdy nie była przyjacielem Polski. Cała historia ponad 700 lat, więcej niż 700 lat, bo przecież od Mieszka I już zaczynając, temu dowodzi. Więc trzeba po prostu wyciągać wnioski na przyszłość, wnioski oczywiście wewnętrzne, gdy idzie o politykę polską i patrzeć na środowiska, które o tę politykę O te interesy w polityce będą dbały, natomiast nie będą hodowały kolejnych wrogów, bo już w tej chwili widzimy, jak zachowują się władze Ukrainy, chociażby w kwestii polskiego rolnictwa, że one po prostu broniąc interesu rolnictwa amerykańskiego, holenderskiego i niemieckiego na terenie Ukrainy, doprowadzają przy uległości oczywiście reżimu warszawskiego do upadku kompletnego rolnictwa polskiego. I na to trzeba po prostu zwracać uwagę przy jakichkolwiek działaniach wyborczych, czy tych pseudoreferendach, które przecież do niczego nie doprowadzą.
No, należy mieć na względzie chociażby właśnie w tej polityce rolnej i działań władz ukraińskich ponad naszymi głowami, czyli ponad naszym państwem, dogadywania się właśnie z elitami zachodnioeuropejskimi, które mają interes właśnie na Ukrainie, tak jak Stanisław wielokrotnie wspominał, że główną część ziemi ukraińskiej uprawiają firmy, korporacje zachodnioeuropejskie. I teraz tutaj w kontekście nadchodzących wyborów słyszymy właśnie, że polskie władze będą się sprzeciwiać zniesienia embarga chociażby na płody rolne z Ukrainy, embargo, które chce znieść Komisja Europejska. Jednak dostrzegamy pewne znamiona, że władze warszawskie mogą obejść to, czyli po prostu otworzyć ten rynek nasz krajowy tylnymi drogami, gdyż już można było niedawno przeczytać wypowiedź prezydenta bodajże Łotwy, który mówił, że nasz premier, czyli Mateusz Morawiecki, jest zainteresowany tym, żeby znieść kontrolę na polsko-ukraińskiej granicy, a kontrole miałyby mieć miejsce w bałtyckich portach, dla przykładu chociażby Kłajpeda. I teraz zachodzi pytanie, kto w Polsce byłby w stanie sprawdzić, ile tego zboża do Kłajpedy czy chociażby do niemieckiego Rostocku dociera. Bo to właśnie może być właśnie to, że te naciski polityków niemieckich i <clears throat> francuskich na władze warszawskie mają taki efekt, że teraz w okresie przedwyborczym władze warszawskie nie, jakby to powiedzieć, nie, propagandowo nie chcą ulec tym naciskom, ale tylnymi drzwiami właśnie próbują ten rynek polski otworzyć dla tych produktów.
Tak, to jest typowa retoryka stosowana przez całe 8 lat rządów tego obecnego reżimu warszawskiego. Mieliśmy z nią do czynienia chociażby w 2020 roku, kiedy to buńczucznie zapowiadał obecny premier, że on będzie wetował Fit for 55 i oczywiście tego nie zrobił. Zapowiadał, że będziemy mieli pieniądze na odbudowę i się zgodził na zaciągnięcie kredytów na te cele. Pieniędzy na odbudowę nie ma, kredyty spłacamy. Podobnie też zgodził się na opodatkowanie państwa polskiego na jakieś bzdurne, ideologiczne cele pseudoekologiczne, pozbawiając oczywiście w ten sposób suwerenności fiskalnej państwa polskiego. I tak samo w tej chwili postępują. Nie mam wątpliwości, że te firmy i te podmioty, które zajmują się handlem tym zbożem z Ukrainy, będącym własnością holenderską, niemiecką czy amerykańską, nie będą stosować się do jakichś SMS-ów czy maili wysyłanych przez służby sanitarne, tak jak to miało w okresie pandemii w stosunku do Polaków, kiedy na podstawie jakiegoś kompletnie bezprawnego działania Polacy zamykali się w domach i posłusznie wykonywali polecenia reżimu. Tamci nie będą tego robić. To zboże, które przejdzie przez granicę, rozleje się po Polsce, nie wypłynie w ogóle poza polskie porty, bo przecież ten sam reżim warszawski wielokrotnie mówił, że zdolność przeładunkowa, gdy idzie o zboże w polskich portach, to jest tylko 0,5 miliona ton rocznie, a zatem nie ma żadnych możliwości, żeby wielomilionowe kwoty importu zboża ukraińskiego znalazły się poza Polską. One po prostu zniszczą w sposób nieuczciwy, w wyniku nieuczciwej konkurencji resztki rolnictwa polskiego, bo trzeba przypomnieć, że już praktycznie hodowli w Polsce nie mamy we wszystkich sferach, prawie że już hodowli nie ma. Dobija się te resztki hodowli za Wisłą, bo na wschód od Wisły to już jej nie ma. Natomiast teraz jeszcze chodzi o to, żeby zniszczyć uprawy wszelkie zbóż, roślin oleistych, kukurydzy, a to ma ostatecznie otworzyć nas, po pierwsze uzależnić nas całkowicie żywnościowo. Od kogo? Oczywiście od Niemiec, bo trzeba pamiętać, że umowa z krajami Mercosur, czyli Urugwajem, Paragwajem, Argentyną i Brazylią, polega na tym, iż Niemcy będą pośrednikami w imporcie tamtejszych produktów rolnych, w szczególności mięsa, i to one będą najwięcej zarabiać na pośrednictwie, na handlu, oczywiście nie tamtejsi farmerzy, nie tamtejsi rolnicy, ale oni będą przynajmniej mieli możliwość zbytu swoich produktów rolniczych w sytuacji, kiedy polscy rolnicy od mniej więcej lutego 2020 roku już takiej możliwości nie mają. Po to, żeby ich się dobić, oferuje im się kolejne tak zwane preferencyjne kredyty, żeby mogli przeżyć kolejne pół roku i zasiać kolejne zboże, którego już nie będzie możliwości sprzedać, no bo komu, kiedy zalew zboża ukraińskiego z rzekomo wojującego kraju nastąpi teraz już po tych żniwach po raz kolejny.
Tak więc, drodzy Państwo, każde państwo, które mieni się państwem niepodległym, powinno brać odpowiedzialność za własne wierzytelności i tak samo w przypadku Ukrainy. To, że w jakiś sposób wspieramy to państwo, czy to militarnie, czy finansowo, nie powinno zwalniać tego państwa do tego, aby swoje długi w przyszłości spłacać swoim właśnie tak zwanym przyjaciołom, chociażby na przykładzie Polski, <clears throat> która wiele miliardów przetransferowała właśnie na Ukrainę, które można było wykorzystać chociażby na dozbrojenie polskiej armii. Tak więc, drodzy Państwo, dziękujemy za uwagę <clears throat> i zapraszamy <clears throat> do następnego razu.
Dziękuję, do widzenia.